Cześć ciekawscy! Jeśli uważacie się za pechowców, bo kolejny raz nie zdaliście egzaminu na prawo jazdy, nie macie szczęścia w miłości lub nie puściliście totka akurat wtedy, gdy zostały wylosowane wasze liczby, to musimy wam powiedzieć, że niektórzy mają jeszcze gorzej. Są osoby, które miały tak wyjątkowego pecha, że ich historię wspomina się do dziś. No bo jakbyście nazwali sytuację, gdy pewien facet przeżywa na własnej skórze wypadek pociągu, wypadek autobusu, dwa pożary, potrącenie czy wyssanie przez drzwi lecącego samolotu. Lub przypadek mężczyzny, który został trafiony piorunem aż 7 razy, czy kobiety biorącej udział w trzech największych katastrofach morskich w historii. Opowieści o największych pechowcach mogą być jednak jeszcze bardziej ekstremalne, o czym przekonacie się już za chwilę w naszym odcinku. Po jego obejrzeniu z pewnością zdacie sobie sprawę, jak wygląda prawdziwa zła passa, ale zanim przejdziemy do tego tematu, nie zapomnijcie o subskrypcji i kliknięciu powiadomień. 30 listopada 1954 roku Ann Hodges postanowiła uciąć sobie przyjemną drzemkę w swoim domu w Oak Grove w Alabamie. Chwila przyjemności nie trwała jednak długo, gdyż nagle z nieba spadł meteoryt, który lecąc z ogromną prędkością wybił dziurę w dachu jej domostwa, następnie w suficie, by na koniec zaliczyć lądowanie na łóżku śpiącej kobiety. Kawałek ciała niebieskiego dosłownie trafił w panią Hodges i mocno ją posiniaczył. Był to pierwszy i jak na razie jedyny przypadek w historii, gdy meteoryt bezpośrednio uderzył w człowieka. Nic więc dziwnego, że kobieta postanowiła na tym zarobić i sprzedać kosmiczny kamień do muzeum. Tu jednak pojawiły się schody, gdyż został on zarekwirowany przez Siły Zbrojne Stanów Zjednoczonych, twierdzące, że meteoryt jest własnością państwa. Hodges nie zamierzała się z tym zgodzić, wytoczyła proces armii i ostatecznie wygrała sprawę. Sąd zakazał jednak sprzedawania kamienia, więc po kilku latach Amerykanka przekazała go bezpłatnie do muzeum. Idąc dalej, Violet Jessop miała takiego pecha, że ilekroć jej noga stanęła na pokładzie olbrzymiego statku pasażerskiego, który ruszał w rejs, zawsze dochodziło do tragedii morskiej. Pierwszy wypadek z jej udziałem miał miejsce w 1911 roku, gdy transatlantyk Olympic zderzył się z brytyjskim okrętem wojennym. Kolejny, rok później, gdy doszło do zatonięcia Titanica i choć sama Jessop nie wierzyła, że ma aż takiego pecha, żeby uczestniczyć w jeszcze jednym morskim wypadku, los okazał się wyjątkowo przewrotny. 4 lata po zatonięciu Titanica równie nieszczęśliwy los spotkał statek Britannic, na którym oczywiście płynęła Violet. Ale może nie będziemy bardziej zagłębiać się w jej historię, gdyż o pannie Jessop możecie się dowiedzieć znacznie więcej w naszym odcinku pod tytułem Oszukała przeznaczenie i przeżyła 3 katastrofy, w tym Titanica, do którego link macie teraz na ekranie. A skoro jesteśmy w temacie wypadków, to przejdźmy do historii niejakiego Frano Selaka, który przeżył ich naprawdę sporo. Gdy w 1962 roku jechał pociągiem z Sarajewa do Dubrownika, skład wykoleił się i wpadł do rzeki, a Selak cudem wyratował się i dopłynął do brzegu. Zła passa jednak prześladowała go dalej i rok później, w trakcie podróży samolotem, nagle doszło do awarii drzwi, które dosłownie oderwały się od maszyny. Pan Selak został wyssany przez powstałą w ten sposób dziurę, a gdy spadł na ziemię, wylądował na stogu siana i przeżył. A wy swoją drogą zobaczcie też nasz odcinek o dziewczynie, która runęła na ziemię z 3000 metrów i znalazła się w samym środku tropikalnego lasu. O tym, jakim cudem udało jej się przetrwać zarówno upadek, jak i pobyt w samotności wśród dzikiej przyrody, dowiecie się w naszym epizodzie pod tytułem Juliane Koepcke przeżyła katastrofę samolotu i 11 dni w dżungli. My natomiast wracamy do historii Frano Selaka.
Po incydencie w pociągu i samolocie przyszedł czas na kolejny, tym razem wypadek autobusowy, zakończony upadkiem do rzeki. Następnie mężczyzna cudem wyratował się z pożaru auta, by rok później przeżyć podobną traumę i kolejny pożar samochodu, w którym doszło do awarii pompy paliwowej. Szósty wypadek z udziałem Selaka zdarzył się w 1995 roku i pechowiec został potrącony przez miejski autobus. Kilka miesięcy później, chcąc uniknąć zderzenia czołowego z ciężarówką, mężczyzna zjechał z klifu, ale zanim jego auto wylądowało w przepaści, sam wypadł przez przednią szybę i uratował życie, lądując w gęstych krzakach. Potem wszystkim los znów okazał się wyjątkowo przewrotny, gdyż największy pechowiec stał się największym szczęściarzem i wygrał prawie $1 milion w chorwackiej loterii. No właśnie, w naszym odcinku nie możemy zapomnieć o temacie gier losowych, które mogą być przyczyną zarówno ogromnych wygranych, jak i spektakularnych przegranych. Coś o tym wiedział grecki filmowiec Kostis Mitsotakis, który nie bez powodu został nazwany największym pechowcem w najszczęśliwszej wsi. Już spieszymy z wyjaśnieniem, o co chodzi. Otóż w 2012 roku w małej wiosce w Hiszpanii, w której mieszkał Mitsotakis, doszło do niespotykanego przypadku. Prawie wszyscy jej mieszkańcy, a mówimy o 250 osobach, wygrały w świątecznej loterii, gdyż obstawiły dokładnie takie same liczby. Do podziału było aż 950 milionów dolarów, więc każdy dostał w swoje ręce niezłą sumkę, z wyjątkiem pana Mitsotakisa, który jako jedyny na całą wieś nie zdążył kupić losu. W tym miejscu polecimy kolejny z naszych odcinków pod tytułem Rekordowi wygrani i wielcy pechowcy, do czego inspirują pieniądze, w którym dowiecie się o najwyższych wygranych pieniężnych w historii, ale także o ludziach, którzy podobnie jak Kostis mieli wyjątkowy niefart. Do największych pechowców są też zaliczani Jenny i Jason Cairns Lawrence, brytyjskie małżeństwo, które przeżyło kilka ataków terrorystycznych. W 2001 roku podczas podróży do Nowego Jorku byli w pobliżu World Trade Center, gdy doszło do najbardziej pamiętnego zamachu w historii Stanów Zjednoczonych. Po tym, jak byli świadkami tego przerażającego wydarzenia, postanowili już nigdy nie wracać w te rejony świata. Pech jednak chciał, że 4 lata później w trakcie ich pobytu w Londynie miał miejsce największy atak terrorystyczny w historii Wielkiej Brytanii. Dokładnie 7 lipca bomby wybuchły w metrze i autobusach i znów para była w samym środku tych wydarzeń, na szczęście bez uszczerbku na zdrowiu. Później historia powtórzyła się w Bombaju, gdzie małżeństwo Lawrence'ów wyjechało na wakacje i zaraz po ich przyjeździe rozpoczęła się trwająca przez 3 dni seria ataków, w których życie straciło łącznie 175 osób. Wśród ofiar nie było Jenny i Jasona, ale po takich przeżyciach właściwie już zrezygnowali z podróżowania po świecie, aby nie kusić losu. Jeszcze bardziej dramatyczna była historia pochodzącego z Japonii Tsutomu Yamaguchi, mężczyzny, który był podwójną ofiarą bomby atomowej. W sierpniu 1945 roku pracował w stoczni w Hiroshimie, gdy na miasto spadła amerykańska bomba atomowa. Tsutomu doznał poważnych poparzeń, przez długi czas nic nie widział i nie słyszał, a gdy przewieziono go na leczenie do rodzinnego miasta Nagasaki, miała tam miejsce druga eksplozja bomby. W ten sposób Yamaguchi stał się jedynym człowiekiem w Japonii i jedyną osobą w historii, której udało się przeżyć dwa wybuchy bomb atomowych. Natomiast Roy Sullivan do dziś jest podawany w Księdze Rekordów Guinnessa jako osoba trafiona piorunem częściej niż jakakolwiek inna istota ludzka. Amerykanin dokładnie 7 razy miał bliskie spotkanie z piorunem i został nazwany człowiekiem błyskawicą. A czy udało mu się przeżyć te wszystkie porażenia i w jakich miejscach dochodziło do tych wypadków, dowiecie się w naszym odcinku pod tytułem Porażenie piorunem. Co się dzieje, gdy uderzy w nas błyskawica? Link do niego macie właśnie na ekranie. I na tym kończymy zestawienie największych życiowych pechowców.
Uważacie jednak, że ci ludzie rzeczywiście mieli pecha, czy może to było szczęście, gdyż za każdym razem wychodzili cało z opresji? Jakie niefortunne sytuacje zdarzały się w waszym życiu? Napiszcie koniecznie w komentarzach pod tym odcinkiem, nie zapomnijcie o subie i łapce w górę. No i do usłyszenia już jutro. Cześć!